Pani poseł, pozwolimy sobie na początek zadać kilka pytań dotyczących sensu życia, a później przystąpimy do poważniejszych tematów.
Dobrze.
A w, na początek pierwsze pytanie, jesteśmy w Gdyni, zawsze zadajemy to samo pytanie wszystkim, którzy są w Gdyni. Co pani myśli, co pani się kojarzy, kiedy słyszy pani słowo Gdynia?
Port. Port, bez wątpienia. A od kilku lat mi się kojarzy Gdynia, to jest strasznie bogate miasto. I czy dobrze tu się mieszka? Tak naprawdę zazdroszczę wszystkim wam, że, że nie jestem z wami. Bardzo mi się podoba w Gdyni.
Czy polityka jest kobietą?
Polityka jest bardzo kobieca. To panie redaktorze, pan, pan to słusznie zauważył. Bardzo kobieca, bardzo emocjonalna. Mężczyźni są w polityce, przez to ona jest trochę męska, to znaczy brutalna i nieobliczalna. Otóż kobieta jest z natury obliczalna, a polityka przez ten taki smak męski jest nieobliczalna. Także polityka powinna być rozsądna, bo polityka jest naszym życiem. Kobieta jest rozsądna, bo chodzi o rodzinę. Kobieta jest też gotowa na kompromis. Bardzo się cieszę, że teraz coraz więcej się mówi o tych kompromisach w polityce. Bez tego nie ma dobrej polityki. Także wszystko jest kobiece.
No, ale pani poseł, no mówi się, że kobieta zmienną jest.
Tak? I polityka też jest zmienna. Niech pan zauważy, jak bardzo trzeba walczyć o, o wyborców. Żeby jednak zagłosowali, ale jeszcze lepiej, żeby poszli do wyborów, zdobywać nowych wyborców. Wygrana Platformy tym razem na czym polegała? Że oni się zwrócili do kogoś, do, który wcześniej nie głosował, nie chodził na wybory. Że dla niego to jest ważne. Że w tym znaczeniu polityka jest bardzo zmienna. Trzeba wymyśleć cały czas. Polityka musi być atrakcyjna. Kobieta jest atrakcyjna. Znowu wracamy do tego, że kobieta jednak jest bardzo polityczna i wcześniej nie było jej za dużo w polityce. I też ten wyborca, do którego teraz się zwraca się coraz częściej, to jest kobieta. Czyli dba się o ten elektorat kobiecy. Prawdopodobnie nawet Obama wygrał wybory dzięki właśnie kobietom, które też poszły i zagłosowały na niego.
Tadeusz Mazowiecki w, mówił na początku swojego rządzenia, że jemu bardzo zależy na moralności w polityce. Czy pani zdaniem to jeszcze w ogóle jakikolwiek ma sens? Mówi się, odczuwamy bardzo często, że polska polityka sięgnęła już rynsztoka, prawda? Czy jest w ogóle jakiekolwiek miejsce na moralność w polskiej polityce?
Znaczy, ja nie jestem aż tak krytyczna w stosunku do polityków. Może dlatego, że zasiadam teraz w ławach sejmowych i ym, nie chcę swoich kolegów ani samą siebie krytykować mocno, ale nawet chyba nie o to chodzi. Chodzi o to, jeżeli to y, jest prawdą, to trzeba być ostrożnym z tą prawdą, bo trzeba znaleźć takie bodźce, aby spowodować wyjście z tego impasu. Bez wątpienia nie ma rozmów, nie ma poważnej dyskusji i w tym znaczeniu moralnie ta polityka jest dla mnie niewystarczająco dobra. Tak, że, bo jeżeli nie ma prawdziwej dyskusji, to nie ma też dobrych rozwiązań. To znaczy te rozwiązania są narzucane z góry, ktoś rządzi tobą. Nie? Wtedy y, wchodzi y, bez wątpienia manipulacja też. Umiejętna manipulacja, ukrywanie jakiejś, jakiejś informacji, ukrywanie y, dojścia do prawdy. I w tym znaczeniu to jest niemoralne, bo to, to na tym polega rola nasza, polityków, żeby udostępnić to, żeby móc rozmawiać, nie bać się tego. Znaczy, to, to jest e, problem. I dlatego, no, oczywiście, że dziennikarze powinni o tym mówić, natomiast my powinniśmy szukać rozwiązania. To, co dzieje się teraz, ten poziom dyskusji, jak się mówi, on jest taki niski i to jest niemoralne.
Czy pani zdaniem polskie media rozwijają demokrację, czy są też jej największym zagrożeniem?
To jest strasznie ogólne oczywiście, że powiedzieć, że jest, są zagrożeniem. Znaczy mnie brakuje w mediach, um, powiem brutalnie, profesjonalizmu. Także um, polityk, ale też dziennikarz powinien się przygotowywać do tematu. Powinien ponosić odpowiedzialność za słowa, które głosi, i może większą odpowiedzialność, bo tak naprawdę to słowo jest w jego rękach. On decyduje, co polityk powie, a czego nie powie. Wytnie, przekształci, doda, tak? Wymyśli coś i może czasami to jest słuszne, bo polityk może ukryć, może nie dopowiedzieć. Rola dziennikarza polega na tym, żeby poznać e, tę drogę prawdy, znaczy nie, nie, nie zbaczać tej drogi, tylko szukać ją Niekoniecznie oczywiście, że dojść do prawdy, bo to jest ciężko i tego jakby nie wymagam od dziennikarza, mimo że to byłoby świetne dziennikarstwo. Ja teraz właśnie mm, widziałam książkę, nie pamiętam dokładnie dziennikarza, ale angielskiego, chyba Lucas się nazywa, nie wiem, nie pamiętam imię. Norman Davies napisał do niego też recenzję do tej książki. Tam chodzi o, o zimna wojna chyba związana z Rosją. Jego analiza Rosji, polityki właśnie związaną z Rosją, Europa, jest taka dobra, widać, że dziennikarz pracował nad tym, że zależy mu na tym. Taką książkę z przyjemnością czytamy my, od niego się uczymy. Znaczy, tego ja e, oczekuję od dziennikarzy. Tej takiej pracy u podstaw i wtedy zwracania uwagi, zwracania nam na, na nasze błędy, poprawianie nas i pouczanie nas. To bez wątpienia jest ważne. Tylko trochę więcej pracy. Znaczy, to, to jest tak, że mm, dziennikarz może powiedzieć wszystko. My bez wątpienia nie chcemy mówić wszystkiego. I teraz polega e, ta współpraca, która mo- może być kreatywna, dobra dla obywateli, polega na tym, żeby znaleźć takie, mm, taką nić porozumienia, taki sposób komunikowania, aby móc dalej to przekazać, yy, tak, żeby ten, ten, ten ktoś, kto czyta, chciał po pierwsze być aktywnym, myśleć, tak? I umieć podejmować decyzje w następnych wyborach. I na tym jest, na tym polega w ogóle praca dziennikarska. No i, i tego mnie trochę brak, znaczy trochę jest, idzie się na łatwiznę. No, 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 no panie, panie redaktorze, już nie będę więcej nic mówić.
Była Pani niezwykle aktywna w momencie, kiedy weszła Pani do realnej polityki, kiedy została Pani wybrana w wyborach parlamentarnych. Nawet złośliwi założyli stronę, na której, stronę z cyklu Watch, na której dokumentowali różne Pani wypowiedzi. Pani aktywność w ostatnich miesiącach osłabła. Jaki jest powód tego?
Znaczy są dwa powody. Po pierwsze moje prywatne zdrowotne. Miałam poważne problemy zdrowotne. Może, może wyszedł ten stres, wszystko, może wiek, <laughs> tak się mówi, że czasami człowieka dopadnie tam kilka chorób naraz i to było moim powodem.